Ostre spadki cen ropy naftowej wywołane epidemią koronawirusa i wyraźnie niższe hurtowe ceny paliw u polskich producentów spowodowały, że w tym tygodniu tankowanie jest tańsze, chociaż spadki na stacjach benzynowych nie są tak głębokie, jak można by tego było oczekiwać. Aktualnie o grosz mniej niż tydzień temu kosztuje benzyna dziewięćdziesięcioośmiooktanowa i diesel, które oferowane są średnio po pięć złotych i dwadzieścia sześć groszy i pięć złotych i dwanaście groszy. O dwa grosze potaniały benzyna dziewięćdziesięciopięciooktanowa i autogaz, sprzedawane przeciętnie na stacjach w Polsce po cztery złote i dziewięćdziesiąt dwa grosze za litr dziewięćdziesiątki piątki i dwa złote i trzydzieści jeden groszy za litr autogazu. Na światowym rynku naftowym w tym tygodniu mamy do czynienia ze stabilizacją cen ropy w okolicach pięćdziesięciu pięciu dolarów. Po długotrwających obniżkach cen ropy spowodowanych oczywiście wspomnianą epidemią koronawirusa, postanowił przeciwdziałać dalszym spadkom OPEC i tak na rynek docierają informacje o możliwym pogłębieniu redukcji produkcji surowca. Z analiz e petrol kropka p l na nadchodzący tydzień wynika, że na stacjach paliw możliwe są dalsze obniżki, ale to, czy rzeczywiście będą miały miejsce, zależy od właścicieli stacji. Z analiz e petrol kropka p l wynika, że marże przez nich osiągane są aktualnie na bardzo wysokim poziomie i to od nich tak naprawdę zależy, czy będą chcieli obniżyć ceny.